Witam wszystkie lwy na czytaniu miesięcznym na październik. Zobaczymy sobie, jaka będzie energia ogólna, co zaskoczy, na co uważać, co dla związków, co dla singli, praca, finanse i na koniec będzie niespodzianka. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz, zostań z nami na dłużej, a jeśli jesteś kolejny raz, to witam Cię ponownie i lecimy z odczytem. Jaka będzie energia ogólna dla lwów na październik? Sama jestem ciekawa, bo też jestem lwem słonecznym. Kobieta. Okej. Ktoś może być urodzony dwudziestego dziewiątego. Dobrze, zobaczmy sobie, co zaskoczy lwa w październiku. Pozytywnie czy negatywnie zobaczymy. Dziewiątka mieczy, ok. No, dołożymy sobie później tarotem, to będziemy wiedzieć, o co chodzi. Na co uważać? Na królową monet, dobrze. Co w związkach? Głupiec, ok. Co dla singli? Piątka kielichów. I co w pracy, w finansach? Dziesiątka kielichów, świetnie. Dobra, dopowiedzmy sobie tarotem, o co chodzi z tą kobietą. Chyba energia tutaj będzie szaleć, słuchajcie, bo karty same wypadają. Mamy kapłankę, dziewiątka mieczy i trójka buław. Jeżeli słuchają mnie panie lwice, to będziecie skupione w tym miesiącu na swoich emocjach, potrzebach i waszej wewnętrznej sile. Czuję tutaj bardzo mocno, że niektóre z Was będą pracować nad swoją intuicją, nad swoim wnętrzne, wnętrzem, nad swoją duchowością. To czas, żeby słuchać wewnętrznego głosu, zamiast działać też impulsywnie. Dla panów może to być informacja, że możecie być skupieni bardziej na swojej partnerce na przykład, albo na jakiejś innej ważnej kobiecie w waszym życiu. W tym miesiącu mm, możecie mieć jakieś koszmary, jakieś nieprzespane noce, możecie też domykać pewne cykle podczas właśnie tego wglądu w siebie. Czuję tutaj bardzo mocno osoby, które zamykają pewne rozdziały, zakończają jakiś stary cykl i pewne rzeczy jeszcze będą do Was wracać. Mogą być bolesne tutaj jakieś emocje, jakieś sny.
Jakieś tutaj rzeczy, które wydawało się Wam, że domknęliście, ale jeszcze mogą Was trochę dręczyć. Ale co docelowo, czuję tutaj bardzo mocno, że ta praca nie pójdzie na marne. Niektórzy z Was będą tutaj pracować bardzo mocno nad swoim cieniem, nad nieprzepracowanymi emocjami, jakimiś ranami z przeszłości lub y, mo- może tutaj dotyczyć też jakiejś kobiety, jakieś kwestie właśnie wybaczenia, może to być czyjaś matka, może to być czyjaś partnerka. Jakieś sprawy, które tutaj były bardzo bolesne dla Was. I trzeba będzie tutaj bardzo mocno pracować ze swoją y, intuicją. Przede wszystkim odzyskać ten spokój, bo macie tutaj mądrość w sobie i czuję tutaj bardzo mocną pracę duchową. Ale docelowo przyjdzie tutaj naprawdę nagroda, bo wasza cierpliwość się opłaci. Zaczniecie planować nowe rzeczy, zaczniecie patrzeć na niektóre sytuacje przede wszystkim z dystansem. Będzie tutaj wzrost, dlatego że przepracujecie pewne kwestie. Zaczniecie współpracować z innymi osobami, będziecie się skupiać na swoim rozwoju, na poszerzaniu swoich horyzontów i będziecie mieli wiarę w to, że to domykanie cyklu, to przepracowywanie tego swojego cienia to ma jakiś wyższy, głębszy sens. Że będziecie wiedzieć, że pewne rzeczy trzeba domknąć i zamknąć i odciąć, żebyście mogli iść dalej. Żeby was to już nie, nie trzymało, nie dręczyło. Mogą być tutaj jakieś traumy yy, nieprzepracowane na przykład ze swoją matką, które was będą bolały, które będziecie wiedzieć, że przez to nie możecie iść dalej, bo będzie to do was wracać. Może wam się to śnić po nocach tak naprawdę, ale pamiętajcie, że sny to też są bardzo mocne wskazówki. Nawet ja sama ostatnio doświadczyłam snu bardzo mocnego, gdzie właśnie medytowałam przed snem, żeby mi ukazali w snach, co jeszcze mam do przepracowania, co jeszcze we mnie leży, co nie pozwala mi iść dalej, co mnie blokuje, bo czuję jeszcze coś, co nade mną wisi, a nie mogę po prostu zdiagnozować, co to jest. I wyobraźcie sobie, że przyśniło mi się taki sen z domem rodzinnym, wszystkie kobiety od linii mojego ojca, jakaś tam trauma, karma rodowa do przepracowania, więc muszę się nad tym pochylić, ale no jakie to jest niesamowite, że nawet w, w snach można dostać wskazówki, gdzie jest jeszcze jakiś problem. Przypuszczalnie też moja relacja z matką, więc jakby idealnie tutaj odczyt rezonuje. Mm, ale wierzę w to, że przyjdzie nagroda. Nie poddaję się i skupiam się właśnie na wzroście, na rozwoju i naprawdę zróbcie to samo, bo praca z cieniem jest ciężka, jest bardzo często bolesna, jest trudna, natomiast prowadzi to do uwolnienia. Tylko że nie każdy chce się zmierzyć z tym cieniem, z tym wstydem, bólem, rozczarowaniem.
Czasami trzymamy takie rzeczy w sobie bardzo, bardzo długo. Czasami nawet nie jesteśmy świadomi, że mamy na przykład jakiś żal do właśnie matki, do jakiejś ważnej kobiety, yy, która była w naszym życiu, tak? To może być jeszcze jakaś poprzednia partnerka, która po prostu tak odbiła na Was piętno, że Wy już jesteście dawno, dawno gdzie indziej, a dalej nie potraficie iść dalej. Yy, więc bierzcie, co z Wami rezonuje, ale czuję tutaj bardzo mocną pracę wewnętrzną nad sobą i domykanie tematów związanych właśnie z jakąś kobietą. Dobrze. Idźmy dalej. Co zaskoczy lwa? Dziewiątka mieczy, no właśnie, znowu. Dziesiątka monet. Dwójka buław i sprawiedliwość. Moi drodzy, zaskoczy Was to, że uświadomicie sobie te problemy, te lęki, że przepracujecie to, że dacie sobie z tym radę, że zmierzycie się z tym. I możecie tutaj być zdziwieni, ale dzięki temu, że staniecie oko w oko, staniecie w prawdzie z tym, co Wam leży na sercu i co było nie do przepracowania, czuję tutaj bardzo mocno, że odzyskacie stabilność. Dla niektórych nagrodą, może i nawet dobrą karmą za odrobioną lekcję, będzie jakiś bonus finansowy. Możecie dostać tutaj jakieś pieniądze od rodziny lub rzeczy, które Wam się po prostu należały. Niektórzy z Was mogą tutaj dostać jakieś pieniądze po rodzicach, jakiś spadek, jakieś dodatkowe pieniądze z jakiejś ubezpieczalni. Dzięki temu otworzą Wam się nowe opcje do dalszego rozwoju, nowe drogi. Poszerzą Wam się właśnie horyzonty i dostaniecie nowe możliwości i to Was zaskoczy. Za odrobienie tej ciężkiej roboty przyjdzie tutaj nagroda. Odzyskacie to, co było dla Was, a na przykład wcześniej to było albo zablokowane, albo nie mogliście tego dostać, albo nawet niektórzy z Was nie wiedzieli, że Wam się coś należy. Więc korzystajcie z tych okazji i miejcie odwagę do tego, żeby ruszyć. Dla niektórych potrzebne będzie tutaj strategiczne działanie i dopilnowanie jakichś dokumentów, które też mogą powodować u Was jakiś stres. To może dotyczyć jakiegoś wa- Waszego dalszego kroku w działaniu, jakiegoś kolejnego etapu w Waszym życiu. Więc dopracujcie wszystkie dokumenty, to co potrzebujecie. To też mogą być dokumenty związane z jakimś domem, z jakimś kupnem domu. Więc to też może być owiane jakimiś lękami, jakimś stresem, że się nie uda, że nie dacie rady, natomiast wyjdzie to im plus. I docelowo będziecie po prostu zadowoleni, że się to wszystko udało. Czy to będzie przypływ finansowy, czy może pomoc finansowa też, jakiś zastrzyk gotówki z zewnątrz, który do Was przyjdzie.
Ale to Wy macie tutaj wybór, co z tym zrobicie, tak? Przede wszystkim nie dajcie się pochłaniać w te lęki, w stresy. Ogarniecie tylko wszystko powolutku, z głową, stabilnie. Zróbcie sobie jakąś wizję, jakiś plan działania i dokonujcie też wyborów takich zgodnych z prawdą, zgodnych z Wami, z Waszą duszą, z waszym, z Waszym sercem. Na co uważać? Królowa monet, piątka mieczy, szóstka kielichów, czwórka buław. Okej. Na dzień dobry już słyszę, uważajcie na, na jakąś kobietę z Waszej przeszłości, która jest bardzo nadopiekuńcza albo może Was mm, emocjonalnie jakoś wykorzystać, grać na Waszych uczuciach. Może doprowadzić tutaj do konfliktu, do konfliktu albo chcieć się z Wami e, pokłócić. Może tutaj być też kłótnia na temat tych finansów, może rodzinnych, jakiegoś majątku. Właśnie matka jakaś, tak? Ktoś, komu też się coś należy, ale nie będzie tej osobie pasowało, że jest, nie wiem, za mały procent, czy cokolwiek innego. To jest na pewno jakaś osoba z przeszłości albo sprawy, które mogą dotyczyć przeszłości właśnie domu. Czyli może tutaj chodzić o jakiś majątek rodzinny, tak? Może być tutaj jakiś konflikt po prostu. No czuję tu bardzo mocno z matką. Dla niektórych ostrzeżenie, żebyście nie idealizowali przeszłości, nie wracali też do starych konfliktów, do jakichś dawnych relacji, tylko dlatego, że było albo bezpiecznie, albo przyjemnie po prostu. Uważajcie też na takie emocjonalne pułapki z przeszłości. Kontrolujcie swoje emocje. I może być tutaj też osoba, która może chcieć wpłynąć na wasze decyzje. Właśnie, tak brzydko mówiąc, wjeżdżać wam na psychę emocjonalnie. Bo to może być osoba dla was bardzo y, ważna, przez co będzie próbowała wykorzystać to swoje stanowisko i próbować wami zmanipulować. Trzeba tutaj realnie ocenić sytuację. Nie wdawajcie się też w konflikty, bo ktoś może chcieć wbić wam po prostu nóż w plecy, tak? Więc zachowajcie tutaj zimną krew, nie dawajcie się wciągać właśnie w jakieś takie kłótnie, gdzie wy się odpalicie, bo ktoś wam wjedzie po prostu emocjonalnie na psychikę, będzie chciał was po prostu skrzywdzić, zranić i wy po prostu mm, wdacie się w taką no niepotrzebną dyskusję i konflikt, bo to tylko ściągnie waszą energię. Nie ma sensu. Jeżeli wyjdzie po prostu przysłowiowe szydło z worka, to odetnijcie tą przeszłość już raz na zawsze i skupcie się tak naprawdę na waszej stabilizacji, bo wy macie celebrować życie, a nie wiecznie siedzieć w jakichś konfliktach, w jakichś dramatach, wiecznie się z kimś wykłócać. Czuję tutaj bardzo mocno jak taką manipulującą, toksyczną osobę, która non-stop wraca do waszego życia i cały czas was gdzieś podburza.
Wykorzystując po prostu swoją pozycję i, i emocjonalnie wjeżdża na Was, tak? Przez co Wy się za każdym razem łapaliście wcześniej, żeby wchodzić w jakieś yy, dyskusje, tak? A to jest kompletnie Wam niepotrzebne. Wy macie się skupić kompletnie na czymś innym. Na szczęściu, na budowaniu stabilizacji, a nie na siedzeniu w negatywnych, ym, toksycznych energiach, tak? Więc uważajcie na to, z dala od toksyki. Odcinamy to, co mamy odciąć, nie wchodzimy w żadne kłótnie, dyskusje i koniec. Ja wiem, że czasami jest bardzo ciężko, ale uwierzcie mi, przepracujcie to w sobie i jak poczujecie, że już nie dajecie się manipulować i nie łapiecie się na te takie zagrywki, to wyjdziecie na tym o wiele lepiej i, i następnym razem już też nie będzie takich sytuacji, bo czuję bardzo mocno osoby, które wcześniej dawały się za każdym razem złapać i wkręcić w taką kłótnię. Tylko to jest totalnie niepotrzebne. Jest po prostu ktoś, komu, nie wiem, nie podoba się to, że Wam się lepiej wiedzie w życiu, czy tu jest jakaś zazdrość, czy faktycznie znowu mamy tutaj kobietę i tutaj, więc może tutaj chodzić o matkę, czyli relację matka-córka, która, mm, no matka jest nawet zazdrosna o życie córki, której się wiedzie lepiej niż jej samej. Wiecie, bardzo mocna toksyka, więc uważajcie tutaj na to bardzo mocno. Dobrze, w relacjach mamy głupca. Nowe początki. O, o co chodzi z tymi nowymi początkami? Ósemka monet. Sąd ostateczny. I królowa buław. Świetnie. Czuję tutaj bardzo mocno dla relacji początek jakiegoś nowego etapu w Waszym życiu. Jakieś nowe, świeże podejście do obecnej sytuacji, relacji. Nie działajcie tutaj też pochopnie, bo głupiec to jest energia pozytywna, ale wymaga też świadomości i otwartości właśnie na kolejne rozdziały, tak? Relacja wymaga zaangażowania i pracy, ale z obydwu stron, żeby tutaj były jakieś trwałe efekty. Bo ósemka monet mówi o, o pracy, o nauce, o doskonaleniu relacji, o konsekwencji w dbaniu o siebie, w dbaniu o relacje, w pracy nad relacją, bo to nie jest tak, że, tak jak to chyba mówiłam u Raka wcześniej, mm, że jesteśmy razem i po kilku latach już tak naprawdę nie trzeba dbać o tą relację. Nieprawda. Trzeba cały czas pielęgnować, żeby to wszystko miało sens. Dla niektórych informacja, że musicie przywrócić do swojej relacji pasję, bo brakuje tutaj tego. Dla niektórych przyjdzie tutaj moment mm, prawdy w relacji, konieczność też właśnie oceny, na jakim jesteście etapie, co się między wami dzieje. Może też oznaczać dla niektórych pojednanie po jakimś cięższym okresie albo klarowność po trudnym okresie. Czyli jest tutaj wezwanie do, moi drodzy, przebudzenia.
Może niektórzy z Was zdadzą sobie sprawę, że coś tutaj już zaczęło wygasać, coś tutaj zaczęło, przestało działać i trzeba po prostu wdrożyć w życie, w tą relację takiego świeżego spojrzenia, jakiegoś takiego nowego ruchu, właśnie jakiejś takiej pasji, wyjdźcie gdzieś na randkę, spędźcie miło wieczór, bo czasami jest tak, że jesteśmy pochłonięci tym codziennym życiem, obowiązkami, pracą i zapominamy też o sobie. I warto by tutaj było też skupić się na tym, bo przypomnijcie sobie, co Was też połączyło. Ta pasja, miłość, przyciąganie. Panie ładnie się ubiorą, panowie też. Można iść gdzieś na randkę, tak jak mówię, na spacer romantyczny, spędzić jakoś miło wieczór, wspólna kąpiel, gdzieś sobie pojechać na weekend. Brakuje tutaj tak jakby, musicie sobie przypomnieć, jak to jest spędzać razem czas, przybliżyć się do siebie z powrotem, pielęgnować tak naprawdę to uczucie, które jest między wami, bo brakuje tutaj tego. Odzyskacie też taką pewność siebie w tej relacji niektórzy. Dla panów słyszę, że przypomną sobie, jak wspaniałą, seksowną i magnetyczną kobietę macie w domu, więc myślę, że tutaj przede wszystkim praca nad relacją, dbanie o siebie nawzajem, dbanie o te wspólne momenty i uświadomienie sobie, że warto to pielęgnować, bo to Was wzniesie na kolejny wyższy poziom, na kolejny etap Waszej relacji. Możecie tutaj wyjaśnić sobie pewne kwestie, przez co będziecie mogli dalej wspólnie tworzyć wspólną przyszłość. Jakieś tutaj stare rzeczy, które nie były wyjaśnione albo zamiatane pod dywan. Dojdzie tutaj do klarowności sytuacji, tak? Niektóre relacje po prostu przejdą jakąś transformację taką wewnętrzną, tak? Podejmiecie decyzję, że chcecie iść dalej, że chcecie zacząć jakiś nowy etap, nie wiem, wspólne zamieszkanie albo ślub, albo jakiś kolejny etap. Przez co przyjdzie tutaj naprawdę pozytywny czas. Dobrze, co dla singli? Mamy tutaj piątkę kielichów, jakiś żal, strata, rozczarowanie. Pytanie, czy to już było, czy przyjdzie, zobaczymy zaraz. Wieża, paź buław, królowa monet, ok. Dla niektórych, dla niektórych czuję tutaj bardzo mocno, że osoba, która przyszła nowa do Was, do jakiegoś flirtu, do romansu, mm, okaże się, że to jednak nie jest człowiek, z którym chcecie się spotykać. Że coś tutaj się między Wami zawali.
Że Wy będziecie chcieli mieć kogoś tak naprawdę stabilnego do relacji, przyziemnego, kto się Wami zaopiekuje, kto będzie w stanie stworzyć z Wami rodzinę, a to będzie człowiek po prostu do, do flirtu, do dobrej zabawy, a niekoniecznie do tego, żeby zbudować taki prawdziwy dom. To taka jedna wiadomość do mnie przychodzi. A dla niektórych słyszę, że wciąż możecie nosić w sobie rozczarowanie po jakiejś właśnie poprzedniej relacji. Albo poczucie, że Wam się coś nie udawało w życiu wcześniej, tak? Bo tutaj jest energia patrzenia wstecz zamiast do przodu. I przyjdzie jakiś szok, jakieś zburzenie właśnie iluzji. Coś tutaj opadnie, coś się rozwali. Nagle sobie uświadomicie, że czas jednak odciąć tą przeszłość, albo właśnie zdarzenie, albo osoby. I to Was wyrwie do, ze stagnacji. To pozwoli Wam iść dalej. Bo coś w Was siedzi, co gdzieś Was w środku blokowało, tak? I przychodzi do Was nowa energia. Może się to pojawić ktoś, kto wnosi właśnie poczucie bezpieczeństwa, albo Wy zrozumiecie, że chcecie budować nowe relacje powoli, ale na zdrowych fundamentach, że nie interesują już Was jakieś flirty, romanse, szybkie zabawy, jakieś wypady na jedną noc, tylko Wy po prostu potrzebujecie czegoś więcej. Już zbudować dom, już kogoś do poważnej relacji, z kim będziecie się czuli bezpiecznie, tak? Dobrze, a co w pracy i w finansach? Mamy dziesiątkę kielichów, no to już jakby możemy zakończyć odczyt. <laughs> Ale zobaczmy sobie. Podoba mi się ta karta, pasuje to dla mnie. Rycerz monet. Szóstka mieczy. Dwójka kielichów. Moi drodzy, niektórzy z Was świadomie przeszli na jakiś nowy etap w kwestii finansów. Może to być kwestia nowego myślenia, nowego podejścia, um, przejścia z takich cięższych czasów niepewnych na coś stabilnego dzięki Waszej wytrwałości, dzięki temu, że dużo pracowaliście na Wasz sukces, byliście konsekwentni, cierpliwi i wytrwali w swoich działaniach. Dzięki czemu przyniesie Wam to pełne spełnienie. Możecie dostać nowe możliwości do współpracy, nową ofertę finansową. Możecie tutaj dostać jakiś awans lub założyć firmę z kimś, kto będzie tak samo mocno zaangażowany w nowy projekt, tak jak Wy, albo nową osobę do projektu, do jakiegoś nowego działania. Ale najważniejsze jest to, że tutaj dochodzi do świadomej zmiany, do, do świadomego przejścia. Niektórzy z Was tak naprawdę mogli dokonać, zrobić jakąś podróż fizycznie, gdzieś w jakieś inne miejsce, zmienić miejsce pracy, wyjechać gdzieś do innej roboty.
Niektórzy z Was po prostu odpuścili przeszłość, zostawili jakąś starą pracę za sobą, gdzieś, gdzie było nerwowo, gdzie był tylko stres, gdzie nie było dobrze. Ale tak naprawdę mimo tego strachu, co będzie dalej, że to coś nowego przyjdzie, że jeszcze nie wiecie, czy wszystko się ułoży, to, to będziecie czuli przede wszystkim ulgę przez to, że dokonacie tej zmiany. I ja myślę, że wyjdzie to Wam na plus, dlatego że Wy jesteście naprawdę pracowitymi osobami. Lwy to jednak potrafią być pracusiami, wręcz nawet za bardzo. I najważniejsze jest to, że jakby sobie określicie jakieś cele, to Wy jesteście tak zdeterminowani do tego, żeby to osiągnąć, że właśnie będziecie tutaj mieli pełne spełnienie. Czyli wszystko, co do Was przyjdzie, możecie zawdzięczać to sobie, swojej ciężkiej pracy, swojej pracowitości, przede wszystkim lojalności, albo wobec siebie, albo wobec kogoś, jeżeli tutaj pracujecie u, u kogoś, albo wejdziecie w jakąś właśnie nową firmę, i tej takiej wytrwałości w budowaniu swoich celów. Więc przyjdzie tutaj naprawdę dobry, stabilny czas. I przede wszystkim Wy będziecie zadowoleni z tego, co się będzie działo, więc mimo tych niepewnych chwil, to i tak wyjdziecie na wszystko in plus. Czuję tutaj bardzo mocno, że przez tą taką pracę nad sobą we wszystkich kwestiach, że Wy zaczynacie od tego świata wewnątrz. I kiedy Wy pewne rzeczy zmienicie w sobie, to świat Wam to odzwierciedli na zewnątrz właśnie w postaci jakichś dobrych propozycji, w postaci właśnie pracy nad relacją, jakichś nowych szans. Odcinacie toksykę, odcinacie właśnie wszystkie rzeczy, które Wam nie służą i idziecie tam, gdzie będzie spokój. Tam, gdzie odzyskacie balans, odzyskacie siebie, swoją siłę i przede wszystkim radość z życia. No ale bardzo mocno tutaj czuję, że jednak gdzieś się tutaj przewija jakaś kobieta, która... No nie wiem, dajcie znać w komentarzach, bo na przykład w moim przypadku czuję, że tu może chodzić o matkę, ale, ale to tak strzelam. Nie wiem jak Wy, bo jestem ciekawa, czy jest tutaj taki ktoś, kto Was też ściąga energetycznie, czasami wraca. Dobrze, zobaczmy sobie jeszcze ogólny przekaz, jakaś wskazówka, na co macie zwrócić uwagę. Zaufanie. Potrzebujecie zaufania w relacji, moi drodzy. I to może chodzić o relacje właśnie, jeżeli chodzi o związki i relacje, które budujecie w ogóle z ludźmi, czy, czy w pracy, czy, czy w rodzinie, czy w waszym środowisku. Czyli pamiętajcie, że zaufanie to jest podstawa. Bez niego nawet silne uczucie czy przyciąganie tak naprawdę może się rozpać, rozpaść, bo pojawią się wątpliwości, jakieś lęki albo też zazdrość. Bezpieczeństwo i szczerość. Bo zaufanie daje przestrzeń, by być sobą przede wszystkim i mówić otwarcie o emocjach, nie blokować tego w sobie, o swoich potrzebach, bez obawy też przed oceną. Więc może to dotyczy się osób właśnie w tych relacjach.
Więc wasz związek kwitnie tylko wtedy, gdy obie strony mogą polegać na swojej lojalności, szczerości i konsekwencji. Czyli to, co mieliśmy tutaj, ósemka monet i szczere przebudzenie do nowego etapu, tak? Dobrze. Ogólnie dobry odczyt, podoba mi się. Nie wiem jak wy, dajcie znać w komentarzu, czy Wam pasuje, czy, czy coś już się z tych rzeczy wydarzyło. I zobaczymy sobie jeszcze na koniec trzy liczby. pięć, jeden i trzy. Czyli mamy, moi drodzy, zmiany. Piątka czasami mówi o konfliktach. Jedynka nowe początki, czyli do relacji. I trójka współpraca, komunikacja, czyli tutaj no wszystko nam po prostu rezonuje. Kocham to. Zobaczmy sobie pięćset trzynaście, co to może znaczyć? Zwracaj uwagę. Używaj słów ostrożnie. Obecna sytuacja jest pełna emocji, ale twoi aniołowie proszą cię o używanie słów z mądrością we wszystkich interakcjach. Powtarzaj mantrę, mój duch jest spokojny. Pamiętaj, aby policzyć do dziesięciu, zanim zareagujesz na jakikolwiek emocjonalny komunikat. No właśnie, no powiedzcie mi, czy to nie rezonuje, czy to nie jest cudowne. Nie wchodźcie w te toksyczne dyskusje. To jest właśnie to. Policzcie sobie w duchu do dziesięciu i nie dajcie się sprowokować. To jest całe sedno tego czytania, tego przekazu. Żeby nie dać się sprowokować, słuchajcie, bądźcie mądrzejsi, naprawdę, bo niektóre osoby nigdy się nie zmienią. I zawsze będą nawijać ten sam makaron na uszy i zawsze prowokować, zawsze wbijać szpilę. I trzeba tutaj zmienić ten schemat, żeby nie dać się prowokować, bo potem się człowiek wciąga w tą dyskusję, niepotrzebnie walczy i tak naprawdę na koniec jesteście tak wypompowani, że potrzebujecie potem naprawdę dobrej regeneracji, żeby się pozbierać po takiej jednej kłótni, tak? A po co wam to? I zobaczmy sobie jeszcze trzysta piętnaście. trzysta piętnaście. Uporządkuj swoje życie. Stwórz mentalną przestrzeń. Twój stan umysłu jest bezpośrednim odzwierciedleniem Twojej fizycznej przestrzeni. Aniołowie sygnalizują Ci, że trzeba tu wykonać pracę. Oczyść swoją przestrzeń, aby oczyścić umysł. Zajmij się dziś szafą, biurkiem lub garażem. Wykorzystaj ponownie lub rozdaj to, co możesz. Czyli, moi drodzy, porządkowanie. To jest też to, o czym nam mówi nów w Pannie i to zakończenie cyklu. Czyścimy wszystko, robimy porządki, mm, oddajemy rzeczy, które nam nie służą, wyrzucamy rzeczy, które są już niepotrzebne, sprzedajemy czy oddajemy ciuchy, w których i tak już nie będziemy chodzić, jakieś takie rzeczy nasiąknięte złą energią czy jakimiś złymi wspomnieniami. Trzeba to po prostu z wdzięcznością pożegnać i gdzieś, nie wiem, schować, oddać, zakopać, tak? Bo czasami jest tak, że te przedmioty mają bardzo złą energię, która nam też nie pozwala mm, dokonać pewnych zmian w życiu. Czasami nawet tego nie odczuwamy, ale uwierzcie mi, że tak jest. Przewietrzcie sobie dom, dla niektórych zróbcie sobie oczyszczenie tego domu jakimś kadzidłem, palo santo, białą szałwią, um, zróbcie sobie kąpiel oczyszczającą, tak? Czyścimy, wietrzymy i tak dalej. Także moi drodzy, trzymam za Was kciuki, życzę Wam udanego miesiąca, pięknego rozwoju, pracy nad sobą. Nie bójcie się zmierzyć z tym cieniem, bo to naprawdę wyjdzie Wam na dobre i jak sobie przypomnicie później po roku czasu, jaką robotę zrobiliście, to będziecie z, z siebie naprawdę, uwierzcie mi, dumni. Tylko na moment, kiedy trzeba się z tym zmierzyć, no nie jest łatwo, to nie ma co się oszukiwać, tak? Jak ktoś gada, że to jest takie proste, zmierzyć się z cieniem, nie, to nie jest proste, bo to często są nieprzespane noce, to często są wspomnienia, które jak wracają, to aż człowiekiem trzęsie, wywala po prostu wszystkie wnętrzności na zewnątrz, są ciarki, jest ból. Zmierzyć się z tymi emocjami, można sobie pomedytować, przypomnieć sobie o tych wszystkich przykrych sytuacjach, które Was trzymają i po prostu uwolnić to wszystko, co w Was siedzi. Włączcie sobie muzykę na słuchawkach, usiądźcie sobie gdzieś w ciszy, wypłaczcie to, wywalcie to z siebie i zobaczycie, jaką poczujecie ulgę. Na, na sam koniec po prostu przytulcie się, ukochajcie i, i naprawdę będzie dobrze. Także trzymam mocno, mocno kciuki i widzimy się w następnych filmach.